Jest identycznie dla nas wszystkich, tylko właśnie potrzebujemy sobie coś zmienić, uzmysłowić sobie, nabrać tej świadomości, tej chęci.
Wiesz co, powiem tobie tak, <clears throat> jakby tak za mną zarezonowało to, co powiedziałeś, że każdy ma i wszystko ma swój czas.
No.
A jak ci podam przykład, to nie wiem, czy o tym rozmawialiśmy na łódce, czy nie, ale
Dawaj.
z racji tego, że zajmuję się tym, czym się zajmuję i często moimi klientami są też jakby osoby z branży mojej Małgosi, to jak ja zaczynałem swoją działalność i moja studentka, moja przyjaciółka studentka, która ze mną wtedy pracowała, jakby no, ja też się prosiłem o kontakt do ludzi, których mógłbym tego angielskiego wtedy uczyć.
Mhm.
I wyobraź sobie, ale ja znalazłem kalendarz, w którym miałem numer do mojej żony sprzed, słuchaj, to był rok 2000 bodajże siódmy, albo siódmy, bodajże siódmy albo ósmy, nie pamiętam w tym momencie, ale na pewno to znajdę, kiedy my się spotkaliśmy w roku 2012, więc rozumiesz, to jakby to naprawdę, jak
Mhm. Tak.